Artur Kisielewicz, witam Państwa w piątek, szesnastego października, Magazyn Miejski. Zaczynamy. W dzisiejszym wydaniu Dzień Edukacji Narodowej. Spotkanie z Kuczokiem. Remontują łącznik na Piastowskim. Dzień Edukacji Narodowej był okazją do nagrodzenia wyróżniających się nauczycieli i dyrektorów zatrudnionych w szkołach i przedszkolach, dla których organem prowadzącym jest miasto. Uroczystość odbyła się w sali sesyjnej ratusza.
Okolicznościowe spotkanie w ratuszu było okazją do nagrodzenia tych, których zasługi na rzecz rozwoju młodych ludzi i nieustannej poprawy warunków nauki są niepodważalne. Nagrodę z rąk prezydenta Ryszarda Brejzy i jego zastępcy Wojciecha Piniewskiego odebrali pedagodzy z gimnazjów numer jeden, dwa, trzy i cztery, zespołu szkół integracyjnych, szkół podstawowych numer dwa, cztery, sześć, dziewięć, jedenaście i szesnaście, a także przedszkoli numer cztery i dwadzieścia. Nagrodzono również dyrektorów gimnazjum numer trzy, szkoły podstawowej numer dwa, zespołu szkół integracyjnych i przedszkola numer dwa. Biorąca udział w uroczystości Beata Wasilewska, starszy wizytator Kuratorium Oświaty, potwierdziła znakomite wyniki osiągane przez inowrocławskie placówki.
Zdecydowanie to potwierdzam od wielu lat. Kuratorium Oświaty odnotowuje bardzo wiele sukcesów w konkursach, olimpiadach przedmiotowych wśród dzieci i młodzieży inowrocławskich szkół. Także poziom bardzo jest wysoki, jeżeli chodzi o wyniki egzaminów sprawdzianów zewnętrznych. W ogóle należy powiedzieć, że edukacyjne środowisko Inowrocławia to nie jest kwestia paru ostatnich lat, ale wieloletniej tradycji.
Ponadto na wniosek prezydenta miasta Inowrocławia medal Komisji Edukacji Narodowej otrzymała dyrektorka przedszkola numer dwadzieścia, nagrodę Kujawsko-Pomorskiego Kuratora Oświaty dyrektor gimnazjum numer jeden, a nagrodę Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego dyrektor gimnazjum numer dwa.
W saloniku literacko-artystycznym odbyło się spotkanie z Wojciechem Kuczokiem, człowiekiem wielu talentów, prozaikiem, poetą, scenarzystą, krytykiem filmowym i speleologiem.
O piłce nożnej, literaturze, speleologii oraz impulsach sterujących życiem dzisiaj w saloniku literacko-artystycznym rozprawiał laureat Paszportu Polityki i Nagrody Literackiej Nike Wojciech Kuczok. Człowiek wielu talentów, prozaik, poeta, scenarzysta, krytyk filmowy i speleolog dał się poznać jako perfekcjonista z wielkim dystansem do siebie, swej kariery i życia.
No bo kiedyś widocznie te impulsy były Mm, bardziej takim pragnieniem poznania czegoś nowego. Kiedy debiutowałem i kiedy nie wierzyłem w to, że uda mi się napisać książkę, która zostanie wydana, potem kolejną, a potem zostać tak zwanym znanym pisarzem. No a teraz, kiedy już w zasadzie no, mógłbym nie pisać, mógłbym się zająć jakimś innym pożytecznym zajęciem, to ciągle ten, ta potrzeba, ciągle ten imperatyw twórczy jakoś tam jest we mnie.
Nie zabrakło rozmów o początkach pisarstwa i wielu szczerych wyznań.
Na osiedlu Piastowskim trwa remont drogi wewnętrznej łączącej rondo przy ulicy Władysława Łokietka wraz z ulicą Bolesława Krzywoustego. Niebawem odcinek zyska nową nawierzchnię.
Wspomniane prace mają potrwać do końca listopada i pochłoną osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. To jednak nie koniec planów spółdzielni w tym rejonie.
To będzie pierwsza część takiego ogromnego zadania polegającego na naprawie tego, co w tej chwili jest, ale również w późniejszym okresie zapewne budowy jakichś jezdni, łącznie z odwodnieniami i tak dalej, pomiędzy garażami, czyli od tej ulicy Łokietka aż do ulicy Krzywoustego. Przy czym tamte zadania będą rozłożone co najmniej na dwa lata, bo po pierwsze to jest jednak
Był to piątkowy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
dwudziestego października o godzinie osiemnastej w Saloniku Literacko-Artystycznym odbędzie się spotkanie z Krzysztofem Daukszewiczem, znanym satyrykiem, poetą, gitarzystą i piosenkarzem. dwudziestego drugiego października o godzinie dziewiętnastej w kościele pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny odbędzie się koncert z okazji obchodów Międzynarodowego Roku Światła w wykonaniu saksofonisty Macieja Sikały i organisty Bogusława Grabowskiego. Marcin Glepiak, dzień dobry, zapraszam na kolejną rozmowę dnia. Dzisiaj naszym gościem jest Anna Pawłowska, doradca zawodowy w Młodzieżowym Centrum Kariery. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Właśnie będziemy mówić o Młodzieżowym Centrum Kariery, które działa w naszym mieście, ulica Poznańska sto trzydzieści trzy. Jakby ktoś nie kojarzył, to po byłym budynku byłej siedzibie Straży Pożarnej, prawda?
Tak, wszystko się zgadza.
To na początek pierwsze pytanie, czym zajmuje się tak naprawdę M C K?
Młodzieżowe Centrum Kariery O H P w Inowrocławiu jest jednostką stacjonarną podległą Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży w Bydgoszczy.
Nasze usługi są komplementarne, ponieważ zajmujemy się zarówno doradztwem zawodowym, pośrednictwem pracy, a także organizacją szkoleń i kursów skierowanych do młodzieży w wieku od piętnastu do dwudziestu pięciu lat.
Czyli dla młodych ludzi, dla tych, którzy poszukują pracy, zbieracie też oferty pracy. W sezonie letnim to jest praca sezonowa, tak?
Tak, natomiast pośrednictwo pracy realizowane jest przez cały okres, przez cały rok. Najwięcej mamy takich ofert pracy krótkoterminowej, skierowanej zarówno do osób uczących się w systemie dziennym, jak i dla osób poszukujących pracy bezrobotnych do dwudziestego piątego roku życia. Jeżeli chodzi o pośrednictwo pracy, to współpracujemy z lokalnymi pracodawcami, a także z agencjami pracy, które mają swoje siedziby w większych miastach typu Bydgoszcz, Toruń.
Jak młodzież reaguje na te oferty? Rzeczywiście przychodzą do Was, pytają się, czy jest praca, czy jest zainteresowanie generalnie taką pracą sezonową?
Zainteresowanie pracą sezonową jest bardzo duże, ale oprócz pracy sezonowej, takiej typowo na okres wakacji letnich czy wakacji zimowych, też grono osób młodych poszukuje pracy w godzinach popołudniowych, a także w weekendy, ponieważ no, widzą taką potrzebę, że dzisiaj warto być aktywnym, aby później móc to wykazać w dokumentach aplikacyjnych, ale także po to, żeby zarobić na własne osobiste potrzeby.
Mhm. Dużo osób, tych młodych osób macie w bazie?
Co roku rejestruje się u nas około tysiąca młodych osób.
To sporo. Pracodawców pewnie jest mniej, ale też się z nimi kontaktujecie.
Tak, staramy się być na bieżąco w kontakcie z lokalnymi pracodawcami. Mimo wszystko tutaj dominują branże dotyczące gastronomii, hotelarstwa, a także szereg ofert dotyczy pracy w handlu, przy wykładaniu towarów, proste prace kasjerskie, czyli na kasie, w marketach, prace inwentaryzacyjne, a także wykładanie towaru, tak jak już mówiłam, to są takie główne jakby nurty zapotrzebowania na prace krótkoterminowe, ale zdarzają się u nas też coraz częściej oferty pracy stałej, gdzie poszukiwane są młode osoby z konkretnymi kwalifikacjami zawodowymi.
Czyli można powiedzieć, że wśród pracodawców też jesteście popularni, też jak jest jakieś zapotrzebowanie, pamiętają o was, zgłaszają się.
Tak, myślę, że tutaj coraz łatwiej udaje nam się nawiązywać szereg nowych kontaktów z lokalnymi firmami, ponieważ organizujemy też corocznie targi pracy, na które zachęcamy pracodawców, aby swoje stoiska wystawiennicze również u nas reprezentowali, aby móc nawiązać ten pierwszy kontakt z osobami młodymi, pozyskać kandydatów do pracy, czy też ukierunkować się na pozyskiwanie praktykantów, stażystów w swoich zakładach.
Mhm.
Oczywiście zachęcamy do tego, aby nasz, być z nami w kontakcie, ponieważ jesteśmy tutaj otwarci na każdą formę współpracy.
Też ważnym punktem waszej działalności są, jest prowadzenie różnego rodzaju kursów. Jakie kursy już udało się przeprowadzić w tym roku, powiedzmy, czy, czy w ostatnich miesiącach?
Mhm.
W ostatnim czasie przeszkoliliśmy grupę osób na takich kierunkach jak operator koparko-ładowarki, magazynier z obsługą wózków widłowych, a w tej chwili ruszamy od trzynastego października z kursem na tapicera szwacza.
Mhm, chociaż y, trzeba powiedzieć, że to nie są proste kursy, bo to jest wielogodzinne y, szkolenie właściwie każdego dnia, prawda?
Tak, kursy są takie skondensowane, ponieważ trwają około dwustu do dwustu dwudziestu godzin czasami, czyli pełne zawodowe kursy kwalifikacyjne. Zajęcia odbywają się wówczas od poniedziałku do piątku, do ośmiu godzin dziennie.
To chyba najwytrwalsi wytrzymują są na takich kursach.
No, zwykle, zwykle pełna grupa kończy takie szkolenie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o same kursy zawodowe, takie kwalifikacyjne, one są oczywiście bezpłatnie realizowane u nas, natomiast grupą docelową jest młodzież od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat, czyli osoby pełnoletnie, które nie uczą się i nie pracują, czyli do tej specyficznej grupy zawodowej, takiej trudnej grupy, której naprawdę potrzebne jest wsparcie na rynku pracy. One są skierowane, no i młodzież coraz częściej z nich korzysta.
Mhm. Są też takie kursy z doradztwa zawodowego, niekoniecznie bezpłatne, ale tutaj jeżeli ktoś miałby jakieś problemy, to jak najbardziej pomagacie.
Jeżeli chodzi o doradztwo zawodowe, to kursy są również bezpłatne, ponieważ doradztwo zawodowe jest u nas świadczone w formie nieodpłatnej.
Mhm.
Zachęcamy do skorzystania z warsztatów aktywnego poszukiwania pracy w formie pełnej lub uproszczonej, zwłaszcza też osoby bezrobotne, nie uczące się, ale organizujemy też takie krótsze szkolenia komercyjne, jedno-dwudniowe, gdzie tematyka dotyczy obsługi kasy fiskalnej, technik sprzedaży, telemarketingu. Osoba młoda przy niewielkim nakładzie finansowym może uzyskać dodatkowe kwalifikacje i kompetencje zawodowe przydatne na lokalnym rynku pracy.
Mhm. Wróćmy do tego bezpłatnego doradztwa zawodowego. No właśnie, jak młodzi ludzie radzą sobie, powiedzmy, z takim prozaicznym napisaniem C V? Czy to, to wciąż jest trudna sprawa?
Jeżeli chodzi o dokumenty aplikacyjne, jest to taki temat tabu, powiedziałabym, ponieważ też chodząc, wychodząc do młodzieży w trakcie zajęć, ponieważ współpracujemy też ze szkołami gimnazjalnymi, ponadgimnazjalnymi, młodzież no, tak troszkę z przekąsem reaguje na tematykę dokumentów aplikacyjnych, twierdząc, że potrafi je napisać, że w internecie jest szereg szablonów.
Właśnie, to słowo kluczowe internet się pojawia.
Tak, tak, oczywiście. Natomiast później, kiedy już kończą szkołę i mają problem ze znalezieniem pracy, przychodzą do nas indywidualnie również, bo takie konsultacje się odbywają, to tego C V tak na dobrą sprawę nie posiadają. Nie mają ani cierpliwości, ani jeszcze na tyle, powiedzmy, zaangażowania, żeby w ogóle przysiąść i napisać dokumenty, które są w internecie. Aczkolwiek w internecie z tym też należy uważać, ponieważ tam jest też szereg błędów, na które należy zwracać uwagę. Ponadto my zachęcamy do tego, żeby te dokumenty aplikacyjne dostosować już do wymagań Unii Europejskiej, czyli tworzyć też takie dokumenty jak Europass, Między innymi C V, które później będzie respektowane również za granicą, ponieważ wiemy, że młodzi, młode osoby coraz częściej decydują się na wyjazdy zagraniczne.
Mhm. A błędy, jakie popełniają młodzi ludzie przy pisaniu C V, listów motywacyjnych, najczęściej jakie to są sprawy?
Mhm. Takim podstawowym błędem jest to, że dokumenty aplikacyjne nie posiadają klauzuli o ochronie danych osobowych, co jest no, takim dokument, takim, tą formułą bardzo potrzebną, tak? Ponieważ wyrażam zgodę na ochronę, na ochronę danych osobowych musi być zawarte i pod tym powinien być własnoręczny podpis, o czym zapominają.
Mhm.
Ja zachęcam do tego, żeby dołączali fotografie do dokumentów aplikacyjnych i tutaj też pojawia się problem, ponieważ często są to, ta fotografia nie jest dostosowana do dokumentu, tylko jest to luźne zdjęcie ze spotkania towarzyskiego, co jest takim kluczowym błędem. Bardzo często nie załączają, nie wpisują numeru telefonu, co też wydaje się być podstawą przy dokumentach, żeby pracodawca miał kontakt z kandydatem do pracy.
Chyba też przesadzają ze swoimi możliwościami i znajomościami języków obcych.
Tak, właśnie o tym też chciałam powiedzieć. Jeżeli chodzi o znajomość języków obcych, tutaj wszyscy są odważni w swoich deklaracjach. Także zawsze ten poziom wysoki albo dobry się pojawia, co też nie ma odzwierciedlenia w rzeczywistości, ale też często zapominają o tym, co jest ważne, żeby też wskazać te prace dorywcze, które podejmowali w trakcie nauki szkolnej jeszcze, aby wskazać na takie kompetencje dotyczące y, obsługi internetu, w ogóle umiejętności informatyczne, które są istotne na rynku pracy, aby wskazywać także praktyki i staże, które gdzieś tam po drodze udało im się zrealizować.
Mhm. Są też takie nowoczesne formy pisania C V z filmem wideo, z prezentacją. No właśnie, warto tworzyć tego typu C V, czy tutaj też można popełniać jakieś błędy?
Podstawą myślę, że jest to, żeby mieć dobrze napisane dokumenty aplikacyjne, a później osoby kreatywne czy może bardziej przedsiębiorcze mogą pokusić się o to, żeby jeszcze dołączyć do tego nagranie z taką krótką prezentacją, dosłownie minuta do dwóch minut na temat swojej osoby, posiadanych kompetencji, kwalifikacji zawodowych. Na pewno będzie to na plus, na pewno taki kandydat wyróżni się wśród wielu innych.
Czyli zapraszamy do Młodzieżowego Centrum Kariery wszystkie młode osoby bezrobotne, które no, chciałyby dowiedzieć się, jak odnaleźć się na, na rynku pracy. Też pomożecie, jak skutecznie poszukiwać taką pracę, też podpowiecie.
Oczywiście zachęcamy do kontaktu z nami, do takich osobistych wizyt w naszym biurze przy ulicy Poznańskiej sto trzydzieści trzy A w Inowrocławiu, do kontaktu telefonicznego. Zachęcamy szkoły do podejmowania dalszej współpracy oraz zachęcamy pracodawców do tego, aby podejmowali z nami współpracę, ponieważ myślę, że w młode pokolenie warto inwestować.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A przypomnę, moim Państwa gościem była Anna Pawłowska, doradca zawodowy z Młodzieżowego Centrum Kariery. Dziękuję.
Dziękuję.